Dziękujemy wszystkim, którzy się zjawili. Ogromnie dziękujemy za pomoc. Jest Was bardzo dużo.
Dzisiaj bardzo szczytne wydarzenie, zbiórka na Maję.
Tak, jestem w szoku i w sumie nie wiem, co mam powiedzieć, że tak dużo ludzi chce pomóc i faktycznie pomaga. No, ten ogrom tej dobroci, która nas spotkała, naszą rodzinę i w szczególności Maję, no to przerasta nas po prostu. Też nie spodziewałem się, że takie wydarzenie w ogóle będzie miało miejsce tutaj w Brzezince i że tyle ludzi przyjdzie. No, jak widać, są i dzieci, i dorośli, także naprawdę no, wdzięczni jesteśmy, że ludzie chcą nam pomóc i pomóc Mai.
Dzisiaj się spotkaliśmy, żeby pomóc rodzicom Mai w rehabilitacji Majeczki. Maja jest mieszkanką naszej dzielnicy Brzezinki, więc jako matka dwójki dzieci wiem, jaką tragedię przechodzą rodzice, więc to jest naprawdę cudowna inicjatywa, że Straż Pożarna zorganizowała tak szczytny cel, żeby pomóc w dojściu do zdrowia, do pełnej funkcjonalności właśnie Mai.
Ta energia jest potrzebna. Po takich przeżyciach no, myślę, że każdy by takiej energii potrzebował. Maja jej najbardziej potrzebuje, ale Maja jest silną dziewczyną i wszyscy wierzymy, że szybko wyjdzie z tego i wróci do nas niedługo.
Wszyscy jesteśmy w takiej gonitwie czasu, ale w momencie, kiedy dojdzie do takiego nieszczęścia, widać tą pomoc mieszkańców.
Tak, no staramy się tutaj robić co możemy i myślę, że każda taka inicjatywa jest naprawdę bardzo ważna, bo no, w tej sytuacji każdy grosz się liczy, więc super inicjatywa.
Maja jest bardzo żywym, pogodnym dzieckiem i powiedziałbym, że upartym i to wychodzi na plus, bo to ją ciągnie do przodu, bo ona chce być zdrowa, ona chce się ruszać, więc pracuje na zajęciach, na tych rehabilitacjach i myślę, że jak najszybciej będzie chciała wrócić do przedszkola, do swoich dzieci, do swoich koleżanek, kolegów. Tutaj do remizy też będzie na pewno chciała wrócić, bo często z nami tutaj przychodziła. Ona tutaj no, czuje się jak w domu w tej remizie.
Jesteśmy zachwyceni i wzruszeni jednocześnie, że ta chęć pomocy no, w tak małej miejscowości jest taka duża. Od tych najmłodszych do tych największych, więc za chwilę zaczynamy właśnie kolejne zajęcia fitness, więc będzie się działo.
Już młodzi mali skończyli swoje ćwiczenia, za chwilę wejdą dorośli, czyli jest energia i aby ta energia właśnie przyszła jeszcze dodatkowo na Maję.
Dokładnie, dokładnie. Mai życzymy dużo, dużo zdrowia. Przede wszystkim szybkiego powrotu do zdrowia. No a my za chwilę zaczynamy właśnie się gimnastykować dla Ciebie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ci.
Młody, pomachaj do kamery. Uuu. A jak masz na imię?
Maxie.
A twoja mama?
Sasika.
Przytul ją.
To ja się sama przytulę.
Ja panią przytulę.
Pomagają mieszkańcy, pomagają znajomi i również nieznajomi i za to jesteśmy ogromnie wszystkim wdzięczni. Naprawdę bardzo dziękuję za każdą pomoc.